Siema widzowie, tu słynny Makulacha i mój,
Tu słynny ufoludek.
który mi pomagał w lesie.
Słuchajcie, <clears throat> dostaliśmy paczkę od widzów, czyli od was.
Widzowie, paczkę. Chcieliśmy wam wszystkim podziękować, tak ta paczka wygląda dla Makulacha i Ufolutka.
Dziękować. Ufoludka.
Chcieliśmy tej osobie, która nam wysłała tą paczkę, bardzo mocno podziękować, bo jesteśmy chłopaki biedni z kulturą i pracowici.
Podziękować.
My się nigdy nie poddajemy.
No.
No i co, Bartuś, powiesz na ten temat, na temat tej paczki, co od tych widzów dostaliśmy?
No co, no. No kurde, szczerze powiedziawszy, jesteśmy bardzo tu z Makulachem ciekawi, co w niej jest i w szoku, że dostaliśmy pierwszą paczkę jako od was, czyli od widzów.
I w szoku, i przede wszystkim w szoku.
Nie wiemy, co w niej jest, ale prawdopodobnie się z Makulachem przekonamy.
Tak, bo to dostaliśmy naprawdę od dobrych, życzliwych ludzi, nie? Bo rzadko kto kiedy przysyła paczkę, nie? Chłopakom, nie? Na Drezdenko, bo pochodzimy z Drezdenka.
Także wiecie, tu są zagadki ciekawsze i ciekawe. Czyli czas...
Żeby pierwszy raz, nie? Ja bym go nie znał, nie?
<laughs>
I ten, nie? I by miał ten inną mamę młodszą, nie? To by był moim synem. Może tak wyszło, jak wyszło, no to tak musi być.
Ty jesteś kurde dobry, nie? Gagatek.
<laughs> No pewnie, bo cię lubię.
Dobra, co? Chyba czas
Podejrzewam otworzyć, nie? I się przekonać, co w tym jest.
na otwarcie, no.
No, wiesz co?
Jestem bardzo ciekawy, nie wiem.
Ty jesteś młodszy, ja już stary Wiki Dajło, Makulacha.
Ty czynisz pozory? Wiki dajło, czyli co? Ja mam czynić pozory?
Proszę nożyk. Tak, zapraszam do otwarcia paczki.
Dobra, zobaczcie widzowie, zaczynamy otwarcie paczuszki. Mamy liścik chyba. Nawet, ale nie chcę.
Może miłosny.
Nie wiem, może jakaś kochanka.
Od jakiejś Britney Spears.
<laughs> Może być ciekawie.
O, jest liścik. O.
Uhuhu.
Uuu, cheese no baby my life. Uuu, to jest paczuszka.
<laughs> Ale co? Oj, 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 oj.
Joj, trzeba liścik przeczytać, nie?
No to co, czytamy?
No pewnie, że czytamy.
To czytaj.
Cześć ekipo z Drezdenka. Tu Robert z Bydgoszczy. Przesyłam paczkę dla Makulachy i Ufolutka. Wysyłam wam mały zapas prowiantu i coś na zgryzienie. Widzimy, co jest na zgryzienie.
<laughs> Wysłaniaki.
<laughs> A my chłopaki głupi nie jesteśmy.
Jesteśmy. My tu lecimy na grubasie.
<laughs> No.
Dobra.
Czekaj, na czym skończyłem?
Co tam?
Trzymam za was mocno kciuki, ja wiesz, trochę analfabeta.
Trzymamy mocno kciuki.
Za wasz kontakt od pierwszego odcinka.
Dobra, dobra, dajesz. Robicie dalej, róbcie swoje dalej.
Robicie dalej swoje, bo macie swój klimat. Nie do podrobienia.
Podrobienia i pozdrawiam was serdecznie i powodzenia wy.
Pozdrawiam was serdecznie i widzenia w kolejnych odcinkach. PS. Nagrywaj więcej odcinków z Sandrą Robert. A to chyba ja muszę, nie?
No, przecież do mnie Sandra nie przyjedzie, nie?
No. O, To jest najlepszy gadżet.
Co? Patrzcie.
O, a to na Haulin chyba dostaliśmy.
Halloween.
No.
Shaolin, no. Dobra, to...
Tylko trzeba dynię załatwić, nie?
<laughs> To co?
Komuś skubnąć na polu, nie?
Czułki?
Czułki!
Haha, widzicie, widzowie?
Aha.
Buja się.
Widzicie? Tak się buja.
<laughs>
Tak tańczy zespół Komanczy.
Aleluja i do przodu. <laughs>
No, <laughs> nie ma mocnych na nas.
No, dobra, to co?
Trzeba zobaczyć, co jest.
Na spokojnie. <laughs>
O Jezu, już mi ręka drży, jak u Einsteina.
Oj, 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 oj.
Ojej, o Jezu, oryginalny duch puszczy Bimberek. To jest duch puszczy. Człowieku, Josh Rambori. Nie ma mocnych już zawodników. Jak ja kiedyś, jak moja siora brała ślub, nie?
To jest 9.
Jak tego ducha puszczy przywiozła na porcelanę, jak przywiozła tego ducha na porcelanę, to ja 3 dni do siebie nie mogłem dojść. O Jezu, kieliszki potem będą literatki.
Jak...
Mój synusiu kochany. O Jezu.
<laughs>
I na zagryzkę nam nawet chłopak wysłał.
Na spokojnie, chlebuś jest.
O Jezu. I wiesz co? I najlepsze
No właśnie nie wiem, co ty masz mi tu.
to z tego wszystkiego, nie?
No nie wiem właśnie.
Po bimbrze trzeba zęby umyć, nie?
<laughs>
<laughs> Żeby nie śmierdziało 3 dni. Szczoteczki do zębów, to jest numer!
Kurwa, patrzcie, mamy tu.
Mamy tu!
A co wy?
Ale takie bajabongo, tak sobie jutro pojadę do pracy i powiedzą pomylony, k***a. Potem dopiero, przepraszam za przekleństwo, potem dopiero będę pomylony.
To przecież... Wiecie, jak po Biblii się chodzi?
3 dni do tyłu.
<laughs> No właśnie. Patrzcie, widzowie, chill out, knockout.
Wiecie, co to jest? Makulacha wam to jest duch puszczy.
To jest duch puszczy.
90. Naprawdę, jeszcze dał nam na zapitkę. Bardzo dobry chłop, nie?
Wiecie, co wam powiem? Takich widzów to my kochamy, lubimy.
I lubimy, i szanujemy.
Więc na pewno co?
No co?
Trzeba coś przytestować.
Nie, rozpoczniemy.
Mam nadzieję.
I patrz, ten pan kochany, co wysłał nam tą paczkę, nie?
No. Znaczy ja do końca, widzowie, tutaj starszy brygadier Makulak tutaj, wiecie.
I wysłał nam sok z gumi jagód, nie?
Sok z Mogilagły.
Pisze sok z gumi jagód, nie? A ten sok to może należeć na zapitkę, nie? Po takiej dawce, nie? Bimbru, ducha puszczy, nie?
No ja wam powiem, że jak on tym kaktusem zapije, to on 300 na godzinę pociągnie. Oj, 300 na godzinę.
Uuuu. Dobra, panowie, kładziemy tutaj sok, żebyśmy mieli na kacyka. I ciekawe, co nasz kochany grzaniec beskidzki.
Dobra. Cień pozory dalsze. Grzaniec.
O, człowieku, to my przez tydzień czasu, synuś, nie wyjdziemy z domu.
<laughs> Nie pojedziemy.
Nie pojedziemy nigdzie. Ale od razu dzwonię, nie? Do pracodawcy, niech daje mi na tydzień czasu zwolnienia, bo inaczej nie da rady.
Albo L4 od razu, kurwa.
Ale 4.
Ja w ogóle nie. Ja Wysiadam.
Człowieku, ty masz mieć mój charakter, ty masz być mocny. Po duchu puszczy jak strzelimy, nie?
Ultra.
Ty masz mieć ten zawzięcie w sobie, energię.
Dobra. Dobra.
Masz mieć potencjał człowieka życiowy.
Cześć, stary druhu, wyciągaj tam, patrzymy dalsze składniki.
I to nam dał, wiesz co, na śniadanko, nie? Jak sobie zgrzejemy, tak, obiad, gulasz, dla trzech osób analfabeto.
Obiad dla 30 osób XX 3, dobra, <laughs> tam 30 chciałem powiedzieć, ale dobra. <laughs> Ale dobra, lecimy dalej, no mamy tutaj ładną dosyć zakąskę.
O Jezu, i szproty mamy na kanapeczki.
O mamuś!
I dlatego ten nasz kochany widz, co nas lubi, szanuje, Makulacha synuś, ty synuś, no dlatego nas szanuje, żebyśmy mieli chlebek świeży do szprotów.
On wiedział, on chyba...
To nam się podoba.
Ale my chyba więcej tutaj dostaliśmy na tą zakąskę do tych naszych zapasów, bo tu kurde, co ci powiem?
Patrz, i ogóreczki kiszone do ducha puszy.
Ogóreczki kiszone! Nie byle jakie!
No, zobacz, z Bydgoszczy przyszły.
Haha, z Bydgoszczy!
Pamiątkę to sobie zostawimy do końca życia, nie?
No, kiszoniak jak wjedzie, to ino raz.
O, ale dobry człowiek musi być, nie?
Kurde. Co tam dalej mamy?
No i co tam mam? Następny PRL, oto Pilsner, o Jezu, PRL, pamiętam za PRL-a, jak ja nyską jeździłem i żukiem.
PRL, kurde! <laughs>
Pamiętam wszystko.
Widzicie, widzicie, widzicie?
Widzicie?
Te się czasy pamięta.
PRL, to jest podstawa życiowa.
<laughs> Tego nie napiszesz, nie wymalujesz, ani nie zapamiętasz. <laughs>
No nie. A skąd ty wiesz, synek?
A tu i tam. Te pszczółki mi tutaj, wiesz, dużo gadają, podpowiadają.
A możesz do mnie mówić? Mi tak samo, ale od dzisiaj możesz do mnie mówić wuj albo tato.
Dobra, lepiej wuja, bo od wuja się wszystko tutaj buja, wiesz.
<laughs> Bujać to się będzie po duchu puszczy.
Także... <laughs>
<laughs>
No, dobra. No i co tam mamy?
No, makrelki, ty takie lubisz, nie?
O!
Szproty wędzone.
Szprotki. Przecież to jest miód malina, nie fotomontaż, chłopie.
O,
Jak to na kanapeczkę idzie, to już więcej nic nie trzeba.
ty.
Więc
A to widzisz? Nawet nasz ulubieniec
zadbał o to, żebyśmy mieli...
pastę do zębów.
No i tu jest już, wiecie, sikalafon.
No. To już jest sukces. To już jest sukces tego człowieka.
Tu już nie ma lipy, widzowie. Tu już nie ma widzowie.
Nie ma.
Tu nie ma lipy. Tu jest taka gruba pompa, że
No.
teraz...
Teraz sprawdzamy, co nam jeszcze przysłał.
No i co? I mamy...
Smalec. O, wiesz, jak ja lubię smalec?
A jeszcze ogórek kiszony na to?
O. No to po to nam ten nasz fajny gościu, nie? Z Bydgoszczy.
Przysłał to.
Przysłał mnie, bo najlepszy ogórek ze smalcem.
Ale z malcem.
Ze smalcem.
No. Kurde, a z czym innym, nie? Sól, pieprzyk, cyk na ten.
O.
Lecimy, nie? Co tu mamy?
Co tu masz? Podejrzewam pasztet, nie?
Mamy pasztecik.
Pasztecik, mamy pasztecik, nie?
Mamy pasztecik.
Też do górka może być, a co nie?
No jak nie? Pomidorek jeszcze do tego? O, i z ogóreczkiem?
Mam pomidorki w lodówce.
Kurde.
Tut mi life, tylko jeść sobie i żyć.
Nie ma podjazdu tutaj w nich.
No, a kiedy my na wczasy, synek, pojedziemy? Nie.
Wiecie, jak nam... <laughs>
Jak banko kradniemy, nie?
No chyba.
<laughs> O, i co masz?
Mamy przysmak śniadaniowy, jak dobrze przeczytałem, bo tak kręcisz tą puszką jak karuzelą.
No. To za 4 dni, jak dojdziemy do siebie, jak już nie będziemy mieli co jeść, dojdzie, to wtedy weźmiemy się za puszkę do jedzenia.
<laughs> Kurde. To wtedy nasz żołądek wtedy dojdzie. I widzicie, widzowie, widzicie? To jest grubsza sprawa już.
Widzicie?
Tu nie ma lipy.
O, a tutaj co mamy?
Co tu mamy?
Papryka.
Paprykarz. Warzywny oczywiście.
Tak.
Bez żadnych podrobów, widzowie, bez żadnych podrobów.
No nie? I pasztet z drobiem.
To będzie dopiero masa. Pszczółkowa masa.
Mhm.
<laughs> A jak?
I co tu jeszcze, synek, mamy?
Tu jest. O nie, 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 nie. Co tu jest? O nie, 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 nie. O nie, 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 nie.
Nie wiem, bo trochę jestem analfabeta i zbytnio czytać nie umiem.
Coś. Pokaż to. Mousse jakieś.
O, to chyba z Wietnamu przyszło, nie? <laughs> Albo z Chin.
Prewila. Prewila Makarena. <laughs> Dobra, lecimy dalej, nie?
O Jezu, nasze słynne beczkowe.
Nasze mocne beczkowe, tra-la-la-la-la-la.
La, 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 la. Jedno co z lepszych.
<laughs> Wiecie co?
Takie 4 i leżymy, nie?
Nie wiem.
Ja tam 7 wypijam, nie? Na rozruch, nie?
Ja nic nie mówię, ja się nie wypowiadam.
Ale ja się wypowiadam, jedno z dobrych, a na najlepiej sobie w kuflu wypić, nie? Widzowie.
Jeszcze wiśniowe.
Wiśniowe, jedno z najlepszych. O, jeszcze mamy specjala, widzowie, nie?
Specjalnie dla was.
Specjalnie dla was.
<laughs> Tutaj.
Za 7, ty, synek, dwa kołypa.
7, 2 kopa. O chłopie.
To dopiero wali w mózg, nie?
Dwa traktory.
A bo chyba nie dałoby rady wyciągnąć nas, nie? <laughs> Z błota.
<laughs> 7, 2. O, makarena by była wtedy. Oj, makarena.
Gdzie? Pojemność 2400 po pijanemu byśmy śpiewali.
<laughs> Ciągnik.
Kupiłem czarny ciągnik, pojemność 2400.
No 2, 400. <laughs> A jak?
<laughs> Jeszcze coś mamy na sam koniec.
Lecimy. No i co? Mamy, patrzcie na to, mamy tu zeróweczkę.
Wiesz co mamy? No, żeby jak już dojdziemy do siebie, i na kacyka, żeby dojść do siebie i do pracy wracać.
To mamy, zobaczcie jaka słodziutka, okocimka, zeróweczka.
A teraz, ty synuś, ja mam plana.
No mów.
Ty, muszę przynieść i ducha puszczy spróbujemy. Możemy? Pomaluchu?
Pomaluchu.
Widzowie, już idę do was, ale naprawdę mam szacunek do tego pana sympatycznego, co nam zrobił taki podarunek na wieczór, nie?
Bo naprawdę jest, no, jest moc.
Jest moc, ale powinien nam zrobić na weekend, nie? Ale że facet w porządku, obejrzał na serial, zobaczył na serial i się pośpieszył.
No, wysłał paczuszkę, tak. Spodobał mu się przede wszystkim też.
No to ja wiem, bo tak by nam nie wysłał, nie?
Bo ludzie lubią.
I to zobacz, zobacz, synek, z którego to roku?
Z 2, 2, 3 to
2, 2, 3, to dopiero będzie moc.
jak kopnie,
Konia zabije. <laughs> Dobra, Bartuś, ale delikatnie.
no delikatny, no przecież
Nie, bo to, no to jest naprawdę duch puszczy. Tak po trochę.
my nie jesteśmy alkoholikami, jesteśmy smakoszami, nie?
No nie. Tak jest.
No.
Otwórz Pepsi.
To jest Energy Drink Ultra Moc. <laughs>
My jesteśmy chłopaki z kulturą i nie wolno nam przeklinać.
Dobra, czyń honory, lej tutaj tą kolę, czy tigerka.
Czy walimy, no, drinka zrobimy, nie?
Nie no, wlej do tego, może lepsze będzie. No jak?
Bo to jest moc, nie?
Tu będzie moc. Dobra, no to co?
No to zdrówko, synek. Za Makulacha i za ciebie. Żeby ci się
Widzowie, wasze zdrówko, dziękujemy za wszystko.
redaktorowi naszemu przede wszystkim mamy szacunek dla redaktora naszego i kamerzysty.
Uuu, wiesz co ci powiem?
Jest bardzo dobry facet i chłop.
Ja tak sobie delikatnie.
Ja tak samo. O, fajnie, ale taki dobry drink, nie?
Wtedy ja tak sobie sączę to bardziej.
Ja tak samo, nie?
Mi się nie śpieszy.
Ja delektuję się w tym momencie, delektuję się.
Powiem ci, ci co chcą...
Ja w tym momencie się delektuję.
Inaczej, ci co piją nałogowo, to wiesz, to jest inna bajka, a my się delektujemy tym, nie?
No delektujemy, ale wiesz, delektacja to raz i w roku tylko musi piernąć, nie?
To są prezenty, tu trzeba, wiesz...
I ja <laughs> synek, wiesz, nie?
<laughs>
Bimberek ci powiem, był dobry w smaku, nie?
Kurde ci powiem.
Ale no dokończ rozmowę.
No ci powiem, kurde, ten bimberek ma te jakieś 90 tam 100 kopa.
Kopa?
No, procent to jest.
To wiesz, co to jest? Ale przelicz przez 2 lata, to daje 240 kopa.
<laughs> Dobra, mniejsza z tym.
To jest dopiero moc.
<laughs> Ale dobra, co powiesz teraz, wuja, co my teraz robimy? Co testujemy? Twoim zdaniem, co byś chciał?
Wiesz co, moim zdaniem by było popróbować, ale delikatnie.
No tak
Jeszcze takiego nie piłem, nie? Piwka, nie? Zobacz, oryginalne z korkociągiem PRL. Wiesz, co to może być?
kurde ci powiem,
Pomyśl trochę, nie? Na mądry rozsądek człowieka, nie?
tu może być makarena.
Bo taki głupi nie jesteś. Trochę jeszcze rozumu w głowie masz i oleju.
Tu musi być makarena taka, <laughs> że będziemy tańczyć.
O, to może być dobre. Otwieramy?
Znaczy, to ci te kolejne honory, nie? Bo wiesz.
A czemu honoru? A co ja jestem?
No, <laughs> a co?
Ty jesteś młodszy, ty teraz otwieraj.
A poczekaj, jak to się kurde otwiera w ogóle.
No.
Ja to teraz...
Tu masz korkociąg.
Nie, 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 to...
Ja nie na marne cię szkoliłem w japońskich szkołach.
Ups.
No i dobrze.
Oj, powolutku, powolutku, żeby się... O! Jak to wypi... Zarami.
Co?
Wystrzelić to może tylko szampan.
Lejem?
Tak, szefie. Po troszeczkę to jest degustacja. Z kulturą się zachowuj, bo jesteś u mnie w domu.
Bardzo cię proszę.
Synek.
Patrz, jakiego masz.
No i starczy. Co ty myślałeś, że ja jestem żłopoś? Że się dopadnę od razu, z gwinta wyszczelę to wszystko w kosmos?
Znaczy nie wiem, ja leję tak w miarę równo. Próbowałem przynajmniej, żeby...
No dobrze nalałeś.
Znaczy ogólnie teraz musimy
Zakarkociągować.
Bardzo proszę.
I dobrze.
Liga jest? Jest liga.
Jest.
Jest PRL? Jest impreza.
No.
<laughs>
I próbujemy trochę degustacji?
No co?
A zanim zrobimy degustację, nie, zanim zrobimy degustację, jak ci się podobała praca ze mną w lesie?
A może zakąseczkę? To dokończ mi tamten... Powiem wam widzowie.
Z makulachą.
Jest kurde ogień, nie? Jest.
Git jest, tak jest.
Kurde, lecieliśmy tam jak bawoły.
Zdrowie.
Ale zrobiliśmy robotę? Zrobili. Przeżyli? Przeżyli.
Ja kocham las, wiesz.
Widać właśnie.
Bo Jezu, jestem kat na taką pracę w lesie. A ty też jesteś mocny zawodnik, nie odpuściłeś do końca.
No.
I to jeszcze grzało babie lato, nie?
A widzisz, kurde? Nie byle ręka, kurwa, czyni honory. <laughs>
O.
Także wiesz. No co?
Zrobić po zakąsce?
Robimy. Ale co, ogóreczek?
Przydałoby się.
Pójdziesz po deseczkę?
Tak, szefie, pójdę sobie, pójdę.
Dobra. Elegancko.
Rób klapsztulem i sobie, ja już ogóreczka ci, synek, otwieram kiszonego.
Dobra. Liga. Robimy, mamy smalczyk, mamy ogórasy.
Ty, ale takie fajne, amerykańskie, trochę splaszczone, nie?
<laughs> To chrupnij. Jednego se tam. A co?
Chrupność to ja mogę, chips albo chrupka.
Fik. Elegancko otwieramy. Nie ma lipy. Zawsze jest dobrze, także cyk. Robimy fik. Kanapeczka.
Dobrze smaruj, bo ja lubię smalec.
Smalec. Jest elegancki, kurde. A jak wam pokroję ogórka, to będzie taki cienki, że... Dobra, mamy cyk. Tu kanapeczka na bok. Czekaj, tego co pokroimy?
Ty miałeś klapsule robić.
No kurde, kroję teraz ogórka na smalec, nie? Czy jak?
Ja ci pokażę, synek, jak się robi.
Rób, bo ja to widzisz, kurde, ani składu, ani ładu.
Patrz, ty tam nie umiesz robić po niemiecku klapsztuli, ja ci pokażę.
Ani ładu, ani składu. Ja nie wiem, jak ty to robisz w ogóle.
To patrz i się ucz. Się robi tak,
No właśnie widzę. Pa, jak ja cieniutko.
bo cienki jesteś.
Jak na stole. O, leci.
I teraz sobie przykładasz tak, jak po niemieckiemu i na to mówią klapsztula.
Mhm. Cyk.
Ogóreczek do tego jemy.
Aż nie zjadłem.
Dobra.
Zajebiste, nie piszałem.
Nie? Czego więcej? No ale dobra, musimy coś mówić do widzów, nie? My tutaj, wiesz.
Na razie trzeba zjeść i się zachować kulturą. Dobre, nie?
No jak?
Weźcie sobie zaraz, jak to wypijecie, polejcie soku z kapusty. Weźcie, pokażcie te.
Nie, nie będę pił soku z kapusty, od razu ci mówię, wyłącz to, bo będę miał sraczkę 3 dni.
Tak?
No.
Tak, i nie wypiję tego, od razu weź to mi we.
Dobrze.
Synek, a co to jest?
No.
Muse premia B. Synek, zajebiście pachnie, no normalnie fajnie.
No. <laughs> Oh my gosh, nie, serio? Nie, nie, no gdzie? To, nie, ja sobie ze smalczykiem odwalę.
Ty masz nie jeść smalcu, tylko masz degustować mi pokarm, człowieku. Biznesmen z Bydgoszczy przyjechał, paczkę przywiózł osobiście, 250 kilometrów, a ty teraz będziesz jak smart mi się zachowywał?
Serio?
Ta, serio.
<laughs> Ja tego nie widzę.
Proszę, od makulachy.
Mm.
Próbuj. A jak to zjemy, jeszcze spróbujemy tego ducha pomaluchu.
Ja ci nie chcę nic mówić, nie?
Ducha puszczy, nie?
<laughs> Oh my god. <laughs> Oh my god. To się teraz zaczyna. Beauty shower. <laughs>
I powiem takie, to mi nie pasuje jedzenie.
No nie.
Mi tak samo.
Nie podjeżdża. <laughs>
No nie. Mam do ciebie jedno pytanie, nie?
No.
Bartek, nie? Słuchaj, jak ja zacznę kiszonki, pojechałbyś ze mną na te kiszonki?
A czy... Ja nie wiem, w czym widzisz problem. Ja z tobą jadę tam, gdzie nas góry poniosą, także wiesz.
Łe Jezu, o to właśnie mi chodzi.
No.
Siema!
Lecimy dalej z Makulachem tam, wiesz, tu jest ogień, tu nie ma.
No. I teraz tak doszłem do wniosku, jak chcesz ze mną współpracować, tak sobie myślę, jakbyśmy beczkowe spróbowali dla smaku, nie?
Możemy. Możemy. A co?
No jak, nam nikt nie zabroni, nie?
Dlaczego nie? Kurde, wiecie, wam powiem widzowie, że z Makulachem to mi się najlepiej pracowało w tym lesie, bo kurde, generalnie to tam ani pośpiechu nie było, ani darcia, ani nic. Każdy sobie ładnie, każdy sobie na spokojnie współpracował.
Nie, bo to trzeba na spokojnie, ja ci tłumaczę. Ale powiem, już czuję zapach, malinówka. Zobacz, spróbuj sobie.
Kurde, tak nalałeś szczytnie, no.
Ale trochę ci powiem, nie? Więcej nie wolno, bo to jest degustacja beczkowego.
To jest... Ale dobra, wracając do tematu lasu. To teraz ty musisz się wypowiedzieć, jak ci się ze mną robiło.
No, słucham ciebie.
Ja już powiedziałem na twój, a ty teraz na mój musisz wypowiedzieć się.
Powiem ci tak, Bartek, nie? Bardzo mi się dobrze z tobą współpracowało. Mam szacunek do ciebie, nie? Bo jesteś młodszy o parę lat ode mnie, nie? Ale jesteś mocny zawodnik i masz siłę i potencjał w lesie, nie? Nie poddałeś się do końca, w upale żeś ze mną walczył do samego końca, jako człowiek.
Nie dziad. Jako człowiek nie dziad. Zdrówko, a ty co? Już żłopiesz? A zdrówko?
A jak? Wiśniówka najlepsza. I jeszcze do tego grochówka to już całkiem.
Na świecie.
Ale dobra. Ja oczywiście sobie tak sączę, degustator.
Ja wiem, alkohol. No.
<laughs> Ale dobra, pomijając fakt. Nie, widzowie, wracając do tematu. Fajnie mi się z Makulem pracowało, naprawdę. Jest liga. Ale to, że ma jakąś sanderkę, to mi nikt nic nie powiedział, nie? Musimy tutaj ładnie z wujem Makulem wyjaśnić tą sprawę, bo tutaj jakaś Sandra się pojawiła, to może za niedługo w lesie jeszcze nie będę współpracował z nim, bo jakaś Sandra będzie traktorem jeździć zamiast mnie.
Nie, nie ma takiej opcji. Ona, wiesz co ma robić?
Nie wiem. Powiedz powód. <laughs>
Przy seksie palcami od nóg żarówki od żyrandola wykręcać.
Ale ty jesteś.
To jest ale maszyna i cyce, i donice, i wszystko.
O kurde. Wiecie co wam widzowie powiem? Nie podrobicie go, nie podrobicie. Jedyny jest w swoim rodzaju.
No jestem za mocny zawodnik, stary jestem, kutasiński.
Traktorem... Ej.
Nauczyłem cię traktorem jeździć? Powiedz widzom.
Nauczył, nauczył.
Nauczyłeś, jechałeś, dwie przyczepy ciągłeś jak tira?
I jeszcze dwie przyczepy ciągłem, jechałem, kierowałem. Wiecie co jest najlepsze? Kurde, myślałem, że sobie nie poradzę. Ale tu jest dobry instruktor, także wiecie. No dobra. Tutaj fiku miku na patyku, my tu pierdu pierdu, ale ty musisz teraz posłuchać. Powiedz mi, coś ze Sanderką, coś to poważnego jest?
Nie wiem, zobaczymy później, ja muszę się przekonać, nie?
Jakieś tance, hulance będą?
No zobaczymy, jak będzie wyginać ciało śmiało, nie?
Później? Kurde, a traktorem pojeździ z nią?
Pewnie, że pojeżdżę.
<laughs>
I nawet na masę.
O matko moska.
A ty ją weźmiesz na paleciaka natura. I joystickiem, jak nauczyłem cię, Bartek, opoperować.
<laughs>
Fiu, fiu.
Was do góry podniosę, tak jak te wałki.
Tak.
Fik, ping i spuszczę tak jak na karuzeli.
No. Fajna dziewczyna.
Widzicie, widzicie? Dobra, widzowie, wszystko wszystkim, my tu gadu gadu.
A, to ja.
Zaczynamy kolejną degustację produktów, które były w paczce. Zobaczymy, także zaczynamy. No to zjemy sobie pasztecika, co?
No pewnie.
Będzie elegancko, a co?
Uważaj, tu ci polałem.
Ale jest moc, jest moc, jest impreza.
A tak delikatnie.
Nie no, świruję, pawiana teraz. Oczywiście to zrobię ci kanapeczkę z pasztecikiem, elegancko.
Ty, a ogórka do tego trzeba wziąć, nie? Do pasztetu zawsze się ogórka bierze.
Kurka.
No to ty myślałeś, że nie?
Ci ładną kanapeczkę odwalę, to...
A ręce umyłeś chociaż? Mam nadzieję. Cię zaraz wychlastam jak szmaka.
<laughs> Ja cię do lasu zaraz zaciągnę. Zobaczymy, czy tym Ursusem pojedziesz. I te przyczepy będziesz podczepiał.
Ja widziałem, jak z kibla wychodził i nie mył rąk.
Tak, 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 no. W chuja cię robi.
Podejrzewam, że tak.
<laughs> Dobra, masz tu kanapola, złóż sobie z kromalem tutaj.
O, dziękuję. No, ty sobie też zrób.
Ja sobie oczywiście też zrobię. Zobaczcie widzowie, zrobiliśmy sobie tu. Jak to się mówi, jak ty to mówiłeś na to? Sznaps? Nie, jak to się mówiło?
Kapsula!
Kapsztula!
<laughs> Patrzcie, tu pasztecik, tu ogórek i będzie. Ci powiem, że to chyba się przerzucę.
A jutro co będziesz robił?
<laughs> Jutro?
No.
Nie wiem, jutro coś będę coś tam działał, a co? To mamy w planach?
Ja mam w planie, nie? Siotkę bzykać we wannie 300-litrowej, nie? No tak.
O matko boska, myślałem, że na przyczepie, na Ursusie.
Słuchaj, do końca nie zjemy, bo nie damy rady, bo jesteśmy obchani tym jedzeniem, nie?
No właśnie, no.
I tak myślę, naprawdę temu panu Robertowi z Bydgoszczy trzeba podziękować.
Czyli tutaj do kamerki ładnie, proszę cię.
Dziękujemy
Dziękujemy panu Robertowi za paczuszkę bardzo mocno.
wszystkim widzom za oglądalność naszą i polecamy się na przyszłość, jak chcecie nas dalej oglądać.
Dziękuję. Dziękujemy, że oglądaliście nas dzisiaj. Subskrybujcie nasz kanał Gwiazdy Lombardu. Zostawcie lajka. Będzie coś więcej takich. Także zapraszamy bardzo serdecznie.
Tak jest, jak Bartek, mój synek, powiedział.